Mamy to! Remis! Jaki mecz! Matko jedyna! Mamy to! Mamy to, widzowie! 6-5! Coś stało. O matko jedyna! Jezu, zawału dostałem. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to! Wygrany mecz! Hello, hello, siemaneczko, z tej strony Habi, moi drodzy, a w dzisiejszym materiale lecimy kolejny odcinek z serii od Silvera do Elity. Mam już tutaj gościa na oczywiście Anderze, zostawiajcie, moi drodzy, łapki w górę, jeśli lubicie tą serię, jeśli myślicie, że Habi w końcu awansuje do tej elitki. No i oczywiście oglądajcie mecz do samego końca, w sumie cały ten materiał. Oglądajcie do samego końca, moi drodzy. A to już zostaje mi walczyć, batalia, jeden frag. Chłop spadł jak rażony piorunem. Dobra, idziemy, moi drodzy, po oczywiście pakę, bo tutaj random, moi kochani, jakby nie ogarnął i po prostu trzeba tutaj wszystko pogarnąć. Przy okazji, moi drodzy, zapraszam was wszystkich dzisiaj oczywiście na live na TikToku. Kochani, słuchajcie, 21, moi drodzy, odpalamy, bądźcie, bo może będzie, moi drodzy, jakiś konkurs dla was. Więc słuchajcie, no tutaj 20 sekund na koncie. Nie za dużo. Aj, long siedzi. Dobra. Lecę z plantem. Lecę, kurka, bo no nie udało się mi. Słuchajcie, już nie miałem ani ammo, ani czasu. Musiałem po prostu, moi kochani, ryzykować. Nawet nie wiedziałem, że po prostu gościu będzie na longu. Słuchajcie, weźmiemy sobie oczywiście tutaj maka. A co, moi drodzy? Mamy oczywiście MG Bayonet i lecimy, żeby wygrać, moi drodzy, tą rundę. Dobra, najważniejsze, moi kochani, w tym wszystkim jest to, żeby to ugrać, żeby pokazać enemy, że no jednak tutaj raki zimują. Aj, karamba, no słuchajcie, no gdzie raki zimują? Jak gość tam leci na shorta, moi drodzy, to gdzie <laughs> mogą zimować? To w sajcie mogą zimować. Dobra, słuchajcie, tutaj po prostu będzie trzeba się skupić. To nie ma lekko, dobra, słuchajcie, może sobie anuluję to, kupię to i będzie elegancko. Chłop w ogóle tutaj już zrobił, moi drodzy, jakąś, nie wiem, manifestację, no nie wiem, chyba zwycięstwa. Ale mam nadzieję, że w końcu będzie oczywiście dobry moment do tego, żeby tutaj wygrać ten meczyk, bo 2-0 to nie jest, moi drodzy, zbytnio dobra prognostyka. No i Essa. Essa! Tak jest! Tak to, moi drodzy, się robi. Słuchajcie, na jakim farcie w ogóle ta MK tutaj poleciała, matko jedyna. No słuchajcie, z randomem ciężko, ale bez randoma pewnie byłoby jeszcze ciężej. Dobra, chciałem mu tutaj kupić, chyba mu nawet kupiłem, mam taką nadzieję, że mu kupiłem. Słuchajcie, 3 fragi na koncie są i to nie będzie prosty meczyk. To nie będzie prosty meczyk. Dobra, już tutaj flashuję i lecę. W ogóle mam nadzieję, że wam się podoba koska. Mi oczywiście się podoba. Super sprawa. Uważam, że koska na duży plus. No siema. No jak on tutaj plantuje, ty. Wariacie, ty.
Nie wiem, co ten chłop tutaj robi. Ty chłop jest chyba plecy, nie? Tak mi się wydaje, moi drodzy, że to plecy będzie grał. Mi się wydaje, moi drodzy, że to gościu będzie grał. No i oczywiście, no Habi się, moi drodzy, nie myli. No on się nie myli, no po prostu doświadczenie. Chłop na WH leci jak nie wiem co. Bez kitu, no. Gdzie mam to włączone? Jak to wyłączyć, no? Jak to wyłączyć? To jest dobre pytanie, kurka wodna. Ale słuchajcie, ja w ogóle, ja mam tyle energii, a za chwilę streama odpalam, no tam coś będzie działo, słuchajcie. Na każdym streamie jest naprawdę niesamowita atmosfera, niesamowici ludzie. W ogóle wam bardzo, moi drodzy, dziękuję za to, że tak licznie wbijacie na moi drodzy streamy, bo nie żeby coś, no ale jestem w ogóle w szoku, nie? Że jakby taka liczna gwardia tutaj oczywiście jest. O, co tam robisz, stary? O matko jedyna! No tam tego nie sprawdziłem. Ale ten gościu z paką, ja to muszę napisać. A teammateci nie plantują po prostu. W końcu ja mam pakę, no w końcu będę mógł pokazać. O kurde. No to pokazałem.
No nie tak miało być.
Nawet mu nie daję paki, słuchajcie, nawet mu nie daję, kochani, paki, no bo dać mu pakę, to moi drodzy, jak przegrać mecz uważam. Tak uważam, nie wiem, czy tak jest, no ale tak uważam. Siema, trzymaj nejda. Trzymaj palaka. Leżysz. To nie był ten gościu, of course. Ale tutaj gdzieś na jakiejś płaszczyźnie gościu gra. Dobra. Dobra, uciekam z zetki. Dobra, kurka wodna, ale zmaściłem, no nie słyszałem go przez tego flesza. Myślałem, że już poszedł defować, chciałem wziąć palaka i moi drodzy po prostu rzucić tam, a u niego się robi 0,6. Słuchajcie, no 0,6, moi drodzy, jak ktoś robi, no to już po prostu jest naprawdę słabo. Jest po prostu, moi drodzy, słabo, a mamy... Jest już 7 rund, gościa w jednej po prostu chyba nie było, albo my wygraliśmy, on po prostu przeżył, a ja zabiłem dwóch. Gość nawet napisał jest, no ale cóż, moi kochani, trzeba po prostu tutaj wziąć się w garści, po prostu wygrać ten mecz. No naprawdę jest ciężko. Ja robię na plus. <laughs> Ja robię na plus. Ja nie wiem, jak to, moi drodzy, robię, ale ja robię to. Ja po prostu to robię. Nawet mamy nową kosę, bardzo ładnie pasuje do tych rękawiczek. Uważam, że jest naprawdę ładna. Ty, kolego, weź się tam zepnij, bo jak się nie zepniesz, to będzie lipa. No właśnie, to są te osoby, które albo mają sobie dzień, albo po prostu są boostowane. I co? No i under, no i co? No jeszcze góra.
Chyba wziął paczkę. Aha! No to dostałem dwie bomby i do spania. Ja mam przecież 1 HP. O matko <laughs> jedyna, widzowie, nie. No z kim ja gram? Ja mu napisałem 1 HP, żeby się poczuł, żeby może fraga zrobił. Ale ja widzę, że to po prostu to jest ciężkie. No to jest ciężkie, moi drodzy. No gościu 0,7 robi, no. Solo. Solo na duo gram normalnie. Mecz z botem. Moi drodzy, mecz z botem. No inaczej tego nazwać nie można. Siema. Czy tutaj grał solo? Okej. Czyli musi grać mid albo plecy. Bo tutaj oczywiście na underze go nie ma. Szedł na mida i nagle się coś stało. O matko jedyna! Jezu, zawału dostałem, ty. Normalnie zawału dostałem. Co jest grane, ale wygraliśmy tą rundę. Ja myślałem, że... Ale jak on go w ogóle puścił, widzieliście? No chłop normalnie powinien być już albo zabity, albo przynajmniej zaznaczony. Ale ten chłop to nic nie zaznaczył, nic nie zabił. No ja to gram solo na duo, ty. Pierwszy mecz, moi drodzy, solo na duo w historii serii. Pozdro. Dobra, przegraliśmy kolejną rundę, bo ten gościu nie wierzy, zrobił fraga. Zrobił fraga. No chłop jest wybitny. 1-1-7, to już lepiej wygląda niż 0-7. No stary, zrób coś, bo mnie normalnie tutaj już...
Ręka mnie swędzi, żeby panu przypierdolić, panie.
Lewo. Ugrał. Ugrał. Oh my goodness, on to ugrał. Chłop nie do... <laughs> Chłop wyciągnął kosę i po prostu nie dowierza, ty. Chłop wyciąga kosę i nie dowierza. No akcja normalnie epicka. Epicka akcja w Standoff 2. Zobacz jak normalnie. Ale chłop, <laughs> ja nie wiem, on to ugrał serio. Ja pierdzielę, no nie wierzę. O matko jedyna. Ej, robi fragi, lol. Mamy to, mamy to, widzowie, 6-5. Łapiemy kontakt. Jedna runda, moi drodzy, jedna runda. Chłop się normalnie obudził. Obudził się z wiecznego snu, a normalnie, no chyba stery przejął jego starszy brat, mi się wydaje, bo zrobił kolejnego ważnego fraga. No już myślałem, że mnie tam gościu zabije, nie? Już myślałem, że będzie po mnie. Ale jednak okazało się, że nie i tutaj naprawdę to jest to. To jest to, kochani.
Under. Easy. Gościu ma biało pewnie. Gościu tutaj gdzieś gra. Dobra, dam tam smoka. Niech nie będzie aż tak słabo. W kuchni siedzi. Cały czas siedzi w kuchni. Ty, ale się ustawiliśmy. Dobra, już nie wygrałem, mam 4 ammo. Mamy to! Remis! Remis, widzowie! Remis! Jaki mecz! Matko jedyna! Random normalnie, ja nie wiem, co on robi. Dobra, remis mamy 6-6. Co za... Nie wierzę w taki mecz w ogóle. No nie wierzę w to. Nie wierzę, co się dzieje. Enemy w szoku. Ja w jeszcze większym. Chłop normalnie się obudził, zaczął robić fragi, ty. Piękna historia. Under gra. O lol. Jest tutaj gość, dobra. Nie! Nie! Minus 18. Ja mu napiszę, że minus 18 ma. Minus 18 kolega ma. O kurde, on nawet zapalaki, ty. Dobra, to teraz tylko grać na czas, ale tam wychyliłem niepotrzebnie trochę, nie? Niepotrzebnie, no. A ma taki luz, widzę. Tak sobie biega, skacze, nie wiadomo, o co chodzi. Okej. Nie, tak nie, tak nie. Tak też nie! Zdecydowanie nie! Matko, nie róbcie tak. Ugrał! Ugrał! Matko jedyna! Random top! Random top! Co jest grane? <laughs> Ale jaja! Chłop nie grał nic. No normalnie tytuł odcinka to będzie taki. Ten starszy brat przejął telefon randoma i zaczął robić fragi. No taki powinien być tytuł chyba. To powinna być prawdziwa historia, moi drodzy.
Aha. No dobra, nie wiem, skąd wiedział, kurczę, ale pewnie usłyszał. Under! Dobra, 7-7. Ale odwaliłem manianę. Kaszana normalnie, jak się patrzy. Dobra, ja mu napiszę drop. To więc tak, zrobię i zrobię tak. Dobra, to już mi kupił tutaj, dobra, spoko. Mam. Jest gitarka. To teraz, moi drodzy, wygrać to. Sfleszuję sobie tam under. Nie wiem, czy to chyba ich palak był w ogóle. Tak mi się wydaje. Damy palaka. Mogą zagrać inaczej teraz. Kurczę, rzuciłem nade'a, rzuciłem tego. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to! Wygrany mecz! Matko jedyna! Nie wiem, największy comeback w serii. Naprawdę, największy comeback w serii. I jeszcze na Rangery. Chłop, normalnie Ranger miał minusowe KD na takim meczu. Plus 4. Jestem zadowolony, moi drodzy, słuchajcie, ja wam dziękuję. Ten mecz to była udręka, padaka, historia jakich mało. Ale najważniejsze, moi drodzy, że po prostu się udało to wygrać i kolejny trudny mecz jest już za nami. Ja wam bardzo dziękuję. Trudny mecz będzie jeszcze więcej. Zapraszam was oczywiście na TikToka na dzisiejszą godzinę 21, ponieważ będzie live'ik. I wszystkiego co dobrego, moi drodzy. Trzymajcie się i hejka.